Człowiek bez przyrody nie potrafi żyć. I właściwie ten piknik ma nam to przypominać. Jesteśmy w parku, w otoczeniu drzew, w otoczeniu zieleni, bo to jest najpiękniejsze i najlepsze otoczenie dla człowieka, gwarantujące mu zdrowe życie. Chciałabym być taką gwiazdką, westchnęła. Więc bądź, błysnęła gwiazdka i poszybowała prosto w dół.